Jednym z większych błędów, które zauważyłam u kobiet, które poszukują miłości, jest to, że zawieszają się na jednym mężczyźnie, przez co zamykają się na miłość. Kiedy znajdujesz sobie mężczyznę, który ci się spodobał, no i ta relacja nie przesuwa się do przodu, ale ty sobie wbiłaś go w głowę, więc musi być konkretnie ten, to wchodzisz w męską energię, bo zaczynasz walczyć. Zaczynasz walczyć, przez co zamykasz się na miłość, dlatego że każdy inny jest gorszy niż ten konkretny, którego wybrałaś. To oczywiście z ego, chcieństwo. Bo być może tamten mężczyzna, który chciałby cię poznać, chciałby cię gdzieś zaprosić, chciałby z tobą spędzić czas, byłby z tobą bardziej kompatybilny niż tamten, którego sobie uwidziałaś, ale on nawet do ciebie nie podejdzie. On nie zagada, ponieważ czuje twoją energię, podświadomie ją odbiera. Chodzisz zmartwiona i się zastanawiasz, odpisze mi, nie odpisze, zrobi coś, nie zrobi coś. No i chodzisz taka zmartwiona, jakaś taka zgarbiona, jak ja teraz. No i jak mam do ciebie podejść? Jakbyś była otwarta, to co innego. <laughs> Otwierając się na różne opcje, kiedy jesteś sama, wchodzisz w żeńską energię. Ona jest bardzo magnetyczna. A jeśli chcesz aktywować w sobie magnetyzm bogini, chcesz aktywować swoją wewnętrzną moc, to odsyłam Cię do mojej hipnozy <laughs> o tej nazwie, do której link znajdziesz w bio.